Morderstwa na północy. Odcinek dziewiąty. Umieranie na oddziale dwudziestym szóstym. Pacjenci szwedzkiego szpitala Malmö Östra umierają jedni po drugich. W ciągu zaledwie trzech miesięcy na oddziale dwudziestym szóstym doszło do prawie trzydziestu niewyjaśnionych zgonów. Personel podejrzewa, że rozprzestrzenia się jakiś specyficzny wirus. Wszyscy zmarli mają wokół ust nietypowe czerwone ślady. Sekcje zwłok wykazują ślady infekcji gardła. Ale nikt się nie domyśla, o co tak naprawdę chodzi. Do momentu, gdy morderca zostaje złapany na gorącym uczynku. Jest rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy. W szpitalu w Malmö grasuje najgroźniejszy seryjny morderca w Szwecji. Zabija on swoje ofiary w tempie, jakiego nigdy wcześniej nie widziano. Słuchasz Morderstw na Północy. Serii podcastów o kilku z najgłośniejszych morderstw Skandynawii. Wszystkie przypadki bazują na prawdziwych zdarzeniach, a zostały przeanalizowane przez Janę Agard i opowiedziane przez Paulinę Holtz. Opisane wydarzenia powstały w oparciu o doniesienia medialne. Pewne szczegóły pominięto. Wstrzymujemy się przed osądzaniem zbrodni i sprawcy. Wymiar sprawiedliwości wydał już wyrok. Prosimy pamiętać, że niektóre z opisanych tu szczegółów mogą wywołać silne emocje, zwłaszcza dlatego, że mowa tu o życiu i śmierci prawdziwych osób.
Latem dwa tysiące szesnastego roku cała Dania doznaje szoku. Wiadomości donoszą o młodej pielęgniarce, Christinie Erstrup Hansen, którą uznano za winną trzech morderstw i jednego usiłowania zabójstwa w duńskim szpitalu w Nykøbing Falster. W sądzie pierwszej instancji została ona skazana na dożywocie. Jednak wyrok ten został zaskarżony, a potem złagodzony do dwunastu lat pozbawienia wolności za popełnienie czterech prób zabójstwa. Christina Aistrup Hansen dołącza w ten sposób do grona tak zwanych seryjnych morderców w sektorze opieki zdrowotnej. Pracowników służby zdrowia, którzy mordują swoich pacjentów, najczęściej posługując się śmiercionośnymi zastrzykami.
W szpitalu Nykøbing Falster mówi się o zmianie Krystyny. Podczas jej dyżurów zawsze dochodziło do czegoś dramatycznego. Zdarzały się zatrzymania akcji serca i zgony, a na izbie przyjęć to właśnie ona bardzo chętnie angażowała się w próby reanimacji. Później okaże się, że pielęgniarka przez cewnik podawała wielu pacjentom morfinę, diazepam i chlorek wapnia. Przypadek Christiny Aistrup Hansen wstrząsnął Duńczykami i zapoczątkował dyskusję na temat tego, jak zapobiegać podobnym przypadkom. Kolejny przykład seryjnych morderców w służbie zdrowia, który wywołał poruszenie w Skandynawii, miał miejsce w szwedzkim Malmö w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Głównym aktorem jest zaledwie osiemnastoletni pielęgniarz Anders Hansson. Nad bramą wejściową do szpitala widnieje wielki napis utrzymany w stylu funkcjonalizmu. Malmö Östra Sjukhus. Maksymalna prędkość na drodze prowadzącej do szpitala wynosi trzydzieści kilometrów na godzinę. Ograniczenie to nie dotyczy tylko karetek pogotowia. W zimie na przełomie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego i siedemdziesiątego dziewiątego roku w szwedzkiej polityce toczyła się debata na temat aktywnej eutanazji. Jednocześnie wyjątkowo mroźna zima sprawiła, że do szpitala trafiło wiele starszych osób. Ale jesienią tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku pogoda w tym położonym na południu Szwecji mieście była jeszcze dość łagodna. Osiemnastoletni Anders Hansson przekroczył bramę szpitala, gotowy na pierwszy dzień swojej nowej pracy jako pielęgniarz. Miał pełnić dyżur na oddziale dwudziestym szóstym. To miejsce, do którego na dłuższy pobyt trafiają osoby starsze, często z demencją. Jednak wraz z przybyciem Andersa doszło do znacznego skrócenia długości hospitalizacji wielu pacjentów. Mimo młodego wieku chłopak miał już doświadczenie w pielęgniarstwie. W jego życiorysie można przeczytać o sześciomiesięcznej pracy na podobnym oddziale w szpitalu w Värnhem. Natomiast tego samego lata został zatrudniony na oddziale pielęgniarskim w szpitalu Segevangsgården, gdzie wcześniej odbył staż. W żadnym z tych miejsc nie zaprzyjaźnił się jednak ze współpracownikami, nie otrzymał też żadnych referencji od dyrektora szpitala, który określił go jako osobę pozbawioną inicjatywy. Anders z kolei dobrze czuł się w towarzystwie osób starszych. Jako dziecko został oddany do adopcji, więc we wczesnym okresie najważniejsze w jego życiu były dwie babcie. Chłopak, mówiąc wprost, nie był szczególnie inteligentny. Przebywanie zaś wśród osób starszych bardzo odpowiadało jego charakterowi. Będąc nieco prostym i samotnym, znalazł w końcu coś, w czym był dobry i co lubił. Z entuzjazmem podszedł do udziału w kursie przygotowawczym w szpitalu Ostra w Malmö. Piątego października rozpoczął dyżur na oddziale, zaś kilka dni później przeżył swój chrzest bojowy.
Jeden z pacjentów praktycznie nie mógł oddychać. Do jego tchawicy dostała się woda lub ślina. Anders błyskawicznie wybiegł z sali i wezwał pomoc. Mężczyznę uratowała pielęgniarka, zaś młody pielęgniarz doczekał się pochwał ze strony współpracowników. Kilka dni później to samo spotkało innego pacjenta. Anders znów był na miejscu, podniósł alarm i sprowadził pomoc. Pacjent przeżył. Trzy tygodnie później doszło do kolejnych wypadków. Karl Erik, niewidomy sześćdziesięciosześcioletni były inżynier, trafił do szpitala z chorobą tropikalną. Po kilku tygodniach spędzonych na oddziale szpitalnym jego stan się poprawił. Wkrótce miał zostać wypisany do domu i tam wracać do zdrowia. Jednak kilka dni przed wyjściem ze szpitala Anders przyniósł mu do sali szklankę soku. Mężczyzna napił się, nie wiedząc, że pielęgniarz dodał do soku środek do dezynfekcji powierzchni. Anders czekał pełen nadziei, ale niewidomemu pacjentowi nic się nie stało. Później, już podczas procesu, chłopak zeznał, iż był rozczarowany, że po wypiciu soku przez Karla Erika nie stało się nic nadzwyczajnego. Dokładnie przeczytał etykietę na butelce z płynem dezynfekującym, aby się upewnić, że jest on trujący i może prowadzić do zgonu. Spodziewał się, że po raz pierwszy zobaczy śmierć. Szpital używał wtedy do dezynfekcji środku o nazwie Gewisol. Odkażał powierzchnię i zawierał zarówno silny środek bakteriobójczy, alkohol, sól, chlor, jak i niezwykle toksyczne kwasy fenolowe. Śmiertelne miało być spożycie nawet niespełna grama. Dzień później Anders zaserwował temu samemu pacjentowi kolejny śmiercionośny koktajl. Tym razem do napoju dodał jeszcze więcej środka dezynfekującego. Reakcja nie trwała długo. Spanikowany Karl Erik zaczął gwałtownie kasłać, dostał duszności i po kilku godzinach zmarł. Środki te powodują poparzenia gardła, zwiększają produkcję śluzu i doprowadzają do zatrzymania oddechu. A jeśli zostaną zażyte w wystarczająco wysokiej dawce, prowadzą do gwałtownej i bolesnej śmierci. W terminologii medycznej stan taki określa się mianem zatrucia fenolem. Kolejne tygodnie po nagłej śmierci Karla Erika były na oddziale dwudziestym szóstym intensywne i burzliwe. Dwóch pacjentów zmarło, mając takie same objawy, natomiast dwóch innych przeżyło i z powodu poparzeń jamy ustnej i gardła poddano ich dalszemu leczeniu. Choroby nosogardzieli nie należą do rzadkości na oddziałach, na których przebywa wielu przewlekle chorych pacjentów. Mimo że kilku zmarłych miało takie same czerwone ślady wokół ust, mogące świadczyć o poparzeniach, lekarze na oddziale nie byli zaniepokojeni, ale w placówce umierało coraz więcej pacjentów. Dziwne objawy nazwano chorobą dwadzieścia sześć.
Zmieniał się stan pacjentów. Osoby w pozornie dobrym stanie nagle zaczynały cierpieć z bólu, miewały też inne objawy. Pacjenci tak bardzo cierpią, kiedy umierają, duszą się własnymi płynami. Personel nie wie, czy to epidemia, czy ktoś próbuje nas otruć, wspomina później Christel Sofgren, jedna z pielęgniarek. Niezrażony Anders kontynuował pracę na oddziale, chociaż kolegom z pracy nie bardzo odpowiadały ani jego osobowość, ani charakter. Był trudny we współpracy, a niektórzy określali go nawet jako niekompetentnego i ograniczonego. Na oddziale powierzano mu tylko proste zadania, takie jak mycie i zbieranie lub dostarczanie materiałów, aby przypadkowo nie zaszkodził żadnemu pacjentowi. Zapewne dlatego nikt nawet nie przypuszczał, że za przypadkami zgonów na oddziale dwudziestym szóstym może stać właśnie Anders. Podczas jego półtora miesięcznej pracy na oddziale zmarło pięciu pacjentów. Pod koniec października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku pielęgniarka Christel Sofgren weszła do sali siedemdziesięcioczteroletniej Iris. Kobieta powiedziała, że jakiś mężczyzna wlał jej do gardła ostry płyn. Christel zaniepokoiła się i zapytała o wygląd tego człowieka. Pacjentka opisała go jako młodego, niewysokiego mężczyznę w okularach. Jedynym mężczyzną na dyżurze był w tym czasie Anders. Zaniepokojona Christel poszła do ordynatora i powtórzyła to, o czym opowiedziała jej pacjentka. Jednak ordynator nie potraktował tego poważnie. Brakowało personelu, nieobsadzone były cztery stanowiska specjalistów, a wiele osób z personelu pielęgniarskiego nie miało przygotowania. Jako miejsce pracy oddział dwudziesty szósty okazał się koszmarem, a pracownicy dosłownie stamtąd uciekali. Na porządku dziennym były walki o władzę na szczeblu kierowniczym oraz chroniczne braki kadrowe. W szczególności ordynator Jörn Svenonius trwał w bezpośrednim konflikcie z szefową kliniki Adą Holub, którą oskarżał o współpracę z rosyjskimi służbami specjalnymi. Podejrzewał, że to ona stoi za przypadkami wielu zgonów pacjentów. Praca była ciężka, pacjenci chorowali, a z powodu złych warunków pracy wśród personelu dochodziło do kumoterstwa, plotek i przypadków dręczenia. Anders zauważył, że nie cieszy się sympatią na oddziale. Jeden z pielęgniarzy nazwał go głupim i niekompetentnym. Przełożona pielęgniarek próbowała nawet przenieść go na inny oddział. Ponieważ umowa została zawarta na czas określony, na sześć miesięcy, a nie było innych oddziałów, które mogłyby go przyjąć, pielęgniarkę poinformowano, że umowa z chłopakiem będzie stopniowo wygasać.
Po kilku dyskusjach kierownikiem oddziałów dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego został Sven Walter, zaledwie dwudziestoczteroletni student medycyny. Do ukończenia studiów medycznych brakowało mu jeszcze trzech lat. Sven zaczął badać sprawę dziwnych objawów u zmarłych pacjentów z oddziału dwudziestego szóstego. Próbował zasięgnąć porady u bardziej doświadczonych lekarzy. Bez skutku. Sekcje zwłok wykazały, że pacjenci mieli pewnego rodzaju infekcję gardła lub dróg oddechowych, co jest częstą przyczyną śmierci u starszych, przewlekle chorych osób. Tymczasem Christel często rozmawiała na temat tych zgonów ze współpracownikami. Do stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku zmarło ponad dwudziestu pacjentów. Christel ponownie próbowała uświadomić kierownictwu oddziału, że wiele z tych osób miało dziwne ślady wokół warg. Poradzono jej jednak, żeby przestała histeryzować. Tego samego dnia, gdy pielęgniarka została odesłana przez kierownika oddziału, Anders zakradł się do pokoju Iris i podał jej bardzo mocną mieszankę soku i gewisolu. Kobieta zmarła następnego dnia. Do kolejnego zgonu doszło dzień później. Tym razem zmarł pacjent o imieniu Johan. Teraz Anders codziennie próbował zabić jakiegoś pacjenta. Dopiero przy dwudziestej ósmej ofierze udało się go złapać na gorącym uczynku. Morderczą karierę Andersa zakończyła dziewięćdziesięcioczteroletnia pacjentka, Elza. dwunastego stycznia pielęgniarz podał jej swoją zwyczajową mieszankę. Kobieta natychmiast ją jednak wypluła i krzyknęła: co mi tu dajesz? Nie chcę tego, to parzy. Jeden z pielęgniarzy usłyszał krzyki i przybiegł na salę. Anders stał w kącie, wyglądał na przerażonego, powtarzał: nic nie zrobiłem, nic nie zrobiłem. Mimo to wezwano będącą na dyżurze ordynator, aby zbadać Elzę. Natychmiast wyczuła zapach detergentu wydobywający się z ust dziewięćdziesięcioczterolatki. Poprosiła cały personel, aby pomógł jej w badaniu, wąchając najpierw jamę ustną pacjentki Elzy, a następnie butelkę ze środkiem dezynfekującym. Nie było wątpliwości. Anders podał pacjentce Gewisol. Lekarka wezwała policję. Następnego dnia nagłówki gazet ukazujących się w Szwecji grzmiały o najpotworniejszym seryjnym mordercy w kraju. Jedyne zdjęcie Andersa Hansona, jakie posiadamy, zrobiono od tyłu. Idzie do budynku w towarzystwie policjanta w cywilu. Ma dość długie włosy blond. Ubrany jest w skórzaną kurtkę ze ściągaczem, podwinięte dżinsy i ciemne, wysokie buty. Całkiem modnie jak na tamte czasy. Policjant, który mu towarzyszy, to detektyw Sven Palmqvist, człowiek, który miał później prowadzić wszystkie przesłuchania Andersa. Na początku pielęgniarz zaprzeczał, jakoby miał cokolwiek zrobić pacjentom z oddziału dwudziestego szóstego.
Jednak policjantowi udało się zdobyć jego zaufanie. W końcu Anders otworzył się przed nim i opowiedział o swojej pierwszej ofierze, schorowanym i niewidomym sześćdziesięciosześcioletnim Karlu Eriku. Wyglądał tak smutno i było mi przykro, że jest niewidomy. Anders opowiadał, jak bardzo współczuł osobom starszym, ponieważ były chore i ich życie nie miało już sensu. Chciał skrócić ich cierpienie i pomóc im odnaleźć spokój. Była współpracowniczka Christel Sofgren nie uznała tego wyjaśnienia za wiarygodne. Gdy ją o to spytano, stwierdziła, że Anders nie jest zdolny do tak głębokich przemyśleń. Myślę, że czerpał z tego przyjemność, ponieważ za każdym razem, gdy chwalono go za znalezienie pacjenta, który kasłał czy się krztusił, sprawiało mu to ogromną radość, opowiadała. Miał wtedy taki radosny, miły uśmiech. Podczas przesłuchań Anders skwapliwie przyznał, że w ciągu zaledwie trzech miesięcy zabił dwadzieścia siedem osób. Ponadto próbował w tym czasie zabić jeszcze piętnastu innych chorych. Zapytano go wówczas, czy nadal by zabijał, gdyby nie został przyłapany. Potwierdził. A ile osób zabił naprawdę? W ramach śledztwa przeprowadzono szereg sekcji zwłok, które miały pomóc ustalić, ilu pacjentów zmarło w wyniku zatrucia fenolem. W czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku prokuratura postanowiła oskarżyć Andersa o jedenaście zabójstw i szesnaście przypadków usiłowania morderstwa. Jeszcze przed rozpoczęciem procesu było wiadomo, że oskarżony jest osobą chorą psychicznie i raczej niezdolną do odbywania kary więzienia. Diagnoza z zakresu psychologii sądowej opisywała Andersa tak. Modelowy przykład, pozbawiony emocji, grzeczny, niezbyt inteligentny, nie myślący ani dobrze, ani źle o swoich ofiarach, niezdolny do emocjonalnej oceny swoich czynów, musi być uznany za niebezpiecznego. Sprawa była rozpatrywana przez sąd rejonowy w Malmö. Przed sądem zeznawał między innymi profesor psychologii, który prowadził z dziewiętnastoletnim Andersem rozmowy mające na celu ocenić jego poczytalność. Mimo że od czterdziestu lat pracuję z osobami ciężko chorymi psychicznie, te rozmowy były dla mnie szokujące, stwierdził profesor. To osoba, która nie przejawia żadnych prawidłowych reakcji emocjonalnych. Nie jest w stanie wczuć się w cierpienie pacjentów wywołane podaniem im żrącej substancji. Nie rozumie, że zrobił coś złego. dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku Anders został skazany za swoje zbrodnie i osadzony w zamkniętym oddziale psychiatrycznym w Lund. Tutaj odbył czternaście lat kary, po czym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku został zwolniony. Nieco wątły chłopak w podwiniętych dżinsach, który pojawił się na zdjęciu z aresztowania, stał się łysawym mężczyzną z nadwagą, jak przedstawiały go fotografie w dwa tysiące piątym roku w szwedzkim dzienniku Aftonbladet.
W tamtym momencie Anders przebywał na wolności od ponad dwunastu lat. Pracował w fabryce i nie łamał prawa. Sam nie chce jednak rozmawiać o przeszłości. Zostawiłem to za sobą i nigdy o tym nie myślę, powiedział. Wersja polska, tłumaczenie i realizacja nagrań Roboto Sound. Czytała Paulina Holtz.